Witam serdecznie, z tej strony Rita. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasto czekoladowo-kawowe, bez użycia miksera. Ciasto te idealnie się sprawdzi jako baza do tortów i ciast warstwowych. Zapraszam do oglądania. Składniki. Składniki i przepis znajdziecie też na moim blogu. Link do bloga podaję na dole pod filmikiem. Do dużej misy przekładamy cztery jajka. Wlewamy dwieście mililitrów mleka i mieszamy. Ja tutaj mam mleko półtora procentowe. Możecie dać też trzyprocentowe. Wlewamy sto siedemdziesiąt mililitrów oleju i wsypujemy półtorej szklanki cukru. Ja mam tutaj brązowy cukier. Jeżeli chcecie dać, to dajcie sobie zwykły biały cukier. Mieszamy, aż cukier się rozpuści. Dodajemy jedną i jedną czwartą łyżeczki proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę wanilii w proszku lub ekstraktu waniliowego, pół łyżeczki sody oczyszczonej i mieszamy. Wsypujemy dwieście gramów mąki pszennej. Dodajemy osiemdziesiąt gramów kakao. Mieszamy i nie musicie tak szybko jak ja. I wsypujemy jedną łyżkę kawy rozpuszczalnej. Po wymieszaniu ciasto tak wygląda, jest dosyć płynne. Nie trzeba go długo mieszać, tak tylko do połączenia się składników. Przelewamy do foremki o wymiarach dwadzieścia lub dwadzieścia dwa centymetry wyłożonej na dnie papierem do pieczenia. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w funkcji góra-dół w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około godzinę. Przypominam, że każdy piekarnik inaczej piecze, więc miejcie to na uwadze. Po upieczeniu pozostawiamy dziesięć minut do lekkiego wystudzenia, po czym wyjmujemy ciasto z foremki. Ostudzone ciasto przekrawamy na dwa lub trzy blaty. Jak widzicie, moje ciasto jeszcze troszkę paruje i jest ciepłe, a mimo tego fajnie się przekroiło i nic się nie rozwalało. Po przekrojeniu ciasto wygląda tak. Jest ono mocno czekoladowe z lekkim akcentem kawowym i jest bardzo pyszne. Jak się moi stali widzowie domyślają, to tak, tak będzie to baza do mojego następnego przepisu. Dziękuję za oglądanie i kto dotrwał do końca filmiku, niech napisze w komentarzu czekolada. Ja już się z Wami żegnam, pozdrawiam gorąco i życzę udanych wypieków. Cześć!